Straszenia część dalsza, bo przed nami druga część eventu halloweenowego, a w nim nowe Pokémony w kostiumach, nowy shiny i wiele więcej. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak najlepiej skorzystać z tego eventu, zapraszam do oglądania. Druga część eventu halloweenowego rozpocznie się 26 października o godzinie 10, a skończy ostatniego dnia miesiąca, czyli 31 października o godzinie 20. Podczas tego eventu zadebiutują trzy nowe Pokémony. Dwa z nich to Pokémony w ubrankach. Pierwszy to Pikachu i drugi to Gengar. Natomiast trzeci Pokémon to Zorua, który dostanie swoją wersję Shiny, czego spodziewaliśmy się już wcześniej, ale do tej pory nie były to potwierdzone informacje. Jeśli chodzi o Pokémony na dziko, to podczas tego eventu będą pojawiać się Pikachu w kostiumie, Vulpix w kostiumie, Murkrow, Misdreavus, Sableye, Piplup w kostiumie, Drifloon, Yamask, Zorua, Fennekin, Phantump, Pumpkaboo w kostiumie oraz Noibat. I dodatkowo będą też występować rzadkie spawny Gengara w kostiumie. Tyle jeśli chodzi o Pokémony na dziko. Na rajdach natomiast na jednogwiazdkowych będą Gastly, Misdreavus i Phantump. Na trzygwiazdkowych będzie dostępny tylko Gengar w kostiumie. Na pięciogwiazdkowych będzie pojawiał się Darkrai i wreszcie na Mega Rajdach będzie Mega Banette. Oprócz tego, zostając jeszcze w temacie Pokémonów, które będziemy mogli spotkać podczas tego eventu, w Field Researchach będziemy mogli spotkać Mismagius, Galariańskiego Yamaska oraz Phantumpa i czasami, bardzo rzadko, na Pokestopach będziemy mogli spotkać także Greavarda. Także jest to fajna wiadomość, ale szkoda, że będzie dostępny tylko w ograniczonych sytuacjach. Tyle jeśli chodzi o Pokémony. Z bonusów natomiast część zostaje przepisana tak jakby z poprzedniej części eventu i będzie to zwiększona ilość cukierków i cukierków XL, zarzuty Nice, Great i Excellent. I oprócz tego dwa dodatkowe bonusy. Pierwszym będzie większa ilość cukierków, które wypadają z Pokémonów, które są w kostiumach. Niestety nie zostało wyszczególnione, o ile będzie zwiększona ilość cukierków. Także strzelam, że niewiele, prawdopodobnie jeden dodatkowy cukierek na Pokemona. I dodatkowo, i ten bonus w teorii wydaje się fajniejszy, 31 października i tylko w ten jeden dzień będą leciały z Pokemonów w kostiumach Rare Candy i Rare Candy XL. I tak jak mówię, w teorii brzmi to fajnie, ale co pokazały wcześniejsze eventy, takie jak Oddish Research Day, gdzie mieliśmy dostawać z Oddish kamienie ewolucji i także rajdy na Rayquaza, gdzie po pokonaniu Rayquazy była szansa, że wypadnie z niej kamień, który jest potrzebny do nadania jej nowego ataku, a tym samym do mega ewoluowania. Te poprzednie eventy pokazały, że szansa na to, że Pokémon, którego możemy spotkać na dziko, przyniesie nam jakiś przedmiot, jest bardzo mała. Także do tego bonusu jestem sceptycznie nastawiony, ale zobaczymy. Przechodząc dalej, podczas tego eventu będziemy mieli też darmowy Timed Research, w którym będzie można spotkać Zoruę, Phantumpa, Pokémony w przebraniu i wiele więcej. I z nowości to tak naprawdę wszystko. Część rzeczy pozostaje z nami cały czas z tej pierwszej części eventu i są to takie rzeczy jak zmiana wyglądu mapy, muzyka, czy dwa researche, jeden na Greavardy, a drugi na Spiritomba, dostępne od samego początku pierwszej części eventu halloweenowego. Ok, Skoro tę część materiałów mamy już za sobą, przejdźmy sobie do porad, zaczynając od tego, jakie Pokémony najlepiej łapać podczas tego eventu. Podzieliłem to na kilka sekcji. Zacznijmy sobie od tego, jakie Pokémony najlepiej łapać, jeśli szukacie dobrych Pokémonów do rajdowania. Z Pokémonów na dziko będziemy tutaj mieli Gengara do ewolucji w Mega Gengara. Jest to numer 1 Mega typu Ghost. I drugi Pokémon, na którego warto zwrócić uwagę na dziko, to Zorua. Jeden z lepszych Pokémonów typu Dark, poza tym dostał wersję Shiny, także czego chcieć więcej. Oprócz tego na dziko można też połapać trochę Murkrowów do ewolucji w Honchkrowa, a także Misdreavus do ewolucji w Mismagius. Te Pokémony też są mocne, ale lepiej sprawdzają się w wersji Shadow, także tutaj na dziko podczas tego eventu możecie sobie je połapać, żeby odłożyć sobie trochę cukierków i jak zdobędziecie kiedyś jakiegoś mocnego Shadow, to wtedy można w nie wpakować te cukierki zdobyte teraz. Na rajdach natomiast warto rajdować Darkraia oraz Mega Banette. Darkrai jest jednym z mocniejszych Pokémonów typu Dark, jeśli chodzi o rajdowanie nim, natomiast Mega Banette to drugi w kolejności, zaraz za Mega Gengarem, Mega typu Ghost. Jeśli natomiast macie nadmiar pasów i chcecie rajdować Pokémony na jedno- i trzygwiazdkowych rajdach, to warto rajdować Gastly'ego i Gengara do ewolucji w Mega Gengara ponownie, albo ewentualnie też do ewolucji w Shadow Gengara. Ok, przechodząc do drugiej dużej sekcji, czyli Pokémony na ligę. Tutaj będziemy mieli przede wszystkim Sableye'a, który na ligę jest całkiem niezły ze względu na swoje typy Ghost i Dark. Można też polować na Vulpixy do ewolucji w Ninetalesa. Natomiast na ligę raczej znacznie lepiej się sprawdza alolańska wersja Ninetalesa, także teraz Vulpixy możecie łapać raczej dla cukierków. Oprócz tego jest też Piplup, Empoleon, jego trzecia forma jest wykorzystywana czasami na lidze, można ją spotkać. Natomiast tutaj pamiętajcie o tym, że tego Piplupa, który pojawia się w ubranku, nie można ewoluować w Empoleona. Więc jeśli łapiecie sobie teraz Piplupy, to też tylko dla cukierków. No i wreszcie dwa najlepsze Pokémony, jakie można łapać na ligę. Po pierwsze Yamask do ewolucji w Cofagrigusa, który jest naprawdę świetny na ligę ze względu na to, że ma dużo HP i może przeżyć całkiem długo. I po drugie Phantump do ewolucji w Trevenanta, o którym mówiłem już wielokrotnie wcześniej. Ok, przejdźmy sobie do sekcji indywidualnej, w której wymieniam konkretne Pokémony, na które też warto zwrócić uwagę podczas tego eventu. I tutaj mamy Sableye'a, był wymieniany wcześniej w sekcji na ligę, natomiast jest to też świetny Pokémon do łapania Dusta. Jeśli poszukujecie Dusta, to daje on 750 za złapanie bez Star Piece'a. Oprócz tego Greavard, świeżutki debiut z pierwszej części eventu halloweenowego. Wtedy był dostępny tylko w Special Researchu i były bodajże tylko 3 do złapania. Teraz trafia do Field Researchy, także jeśli będziecie mieli farta i będziecie znajdować dużo tych zadań na Greavardy, to jest to dobra opcja, żeby nie trzeba było marnować na niego Rare Candy, albo żeby nie trzeba było koniecznie ustawiać go na Buddy'ego, żeby tylko dało się go ewoluować i mieć wpis w Pokédexie. Dalej warto też zwrócić uwagę na Phantumpa. Tutaj co prawda w kostiumie, nie każdemu musi to odpowiadać, ale pojawia się na dziko i mimo tego, że jest w kostiumie, ma możliwość być shiny. Wiem, że wiele osób polowało na niego na shiny, ja zresztą też i do tej pory jeszcze nie udało mi się go trafić shiny. Także tak, będzie ponownie na dziko, jest to prawdopodobnie ostatnia okazja w tym roku, być może nawet ostatnia okazja do przyszłorocznego Halloween, żeby trafić Pumpkaboo Shiny.
I na koniec Pikachu w kostiumie. Ten kostium może nie jest jakiś super ładny, ale nie zmienia to faktu, że jest to debiut, także Shiny Pikachu w kostiumie. Na pewno znajdą się ludzie, którzy będą go chcieli mieć Shiny, także te Pikachu warto sprawdzać, może będziecie mieli farta i kiedyś będziecie mogli się wymienić za coś naprawdę fajnego. Dodatkowo podczas tego eventu, a konkretnie 31 października, będzie można spróbować sobie pofarmić trochę Rare Candy i Rare Candy XL, ze względu na to, że będą one leciały z Pokemonów w ubrankach. Tak jak wspominałem wcześniej, szansa na to, że taki cukierek wypadnie z Pokemona na dziko, może być bardzo niewielka, ale gdyby miało być inaczej, to na Pokemony w kostiumach też warto zwrócić uwagę. Idąc dalej, jeśli kompletujecie platynowe medale, to podczas tego eventu będzie można łapać Pikachu do medalu Pikachu Fan. No i ten event, tak samo jak jego pierwsza część, to jest świetna okazja do łapania Pokemonów typu Ghost, żeby wbić platynę z tego typu. A także warto łapać każdego Noibata do medalu typu Dragon, chyba najtrudniejszego z medali z typów. Jeśli natomiast podczas tego eventu zbieracie cukierki do dowolnego Pokemona, to po pierwsze pamiętajcie o tym, żeby starać się trafiać ekscelenty dla zwiększonej ilości cukierków z bonusu. I po drugie, pamiętajcie o odpaleniu Mega. W tym wypadku najlepiej sprawdzi się Sableye, bo ma typ Ghost i Dark, więc jeśli macie Mega Sableye'a, najlepiej na trzecim poziomie Mega Ewolucji, to koniecznie go odpalajcie podczas tego eventu. Inną opcją będzie oczywiście dowolny Pokémon typu Ghost, Dark albo nawet Fire, bo też takie Pokémony się pojawiają. Okej, w tym materiale to by było na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, to koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu. Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!